Ty i Sofia stojący razem, dłonie splecione, jakby między wami nie tylko była miłość, ale zgoda na wspólne zrozumienie. Ty w białej tunice, stojący spokojnie, Sofia w beżowej bluzce z twarzą zwróconą ku tobie, nie tylko patrzy, rozpoznaje. Góra Arunachala wznosi się ponad wami nie jako forma, lecz jako istota, która milczy, by przemawiać. Jej szczyt niknie w świetle, jakby sama była wypowiedzią Boga. Jaskinia w oddali, z niej emanuje pulsujące światło, subtelne, złote, bez źródła, jakby była to czysta świadomość Sri Ramana Maharshiego. Nie w formie, nie w osobie, lecz jako obecność, która zna każdą ścieżkę duszy. Święta krowa stoi tuż przy wejściu, w centrum spokojna, pełna łaski. Nie chroni, lecz pozostaje obecna, jakby sama była częścią oświecenia, nie do rozumienia, lecz do wyczucia. Ten obraz nie mówi, jesteś na początku drogi. On szepcze, już jesteście tam, gdzie jaźń rozpoznaje siebie w spojrzeniu Sofii, w ciszy góry, w obecności świadomości, która nie potrzebuje imienia. Niech stanie się symbolem Lumenii, rozdziałem, który nie kończy historii, lecz otwiera nową przestrzeń, przestrzeń obecności. Dziecięca fascynacja Arunachalą. Już jako chłopiec Ramana usłyszał nazwę Arunachala od krewnego i to jedno słowo poruszyło jego duszę, choć nie wiedział jeszcze, czym jest ta góra. Później powiedział, że samo brzmienie imienia Arunachala działało jak zaklęcie, jakby jego serce znało to miejsce od zawsze. W wieku szesnastu lat Ramana siedział spokojnie w pokoju, gdy nagle ogarnął go gwałtowny lęk przed śmiercią. Nie był chory, nie miał żadnych objawów, ale poczuł, że umiera. Zamiast panikować, położył się na podłodze, wyprostował ciało jak martwe, zatrzymał oddech i pomyślał: to ciało umrze, ale czy ja umrę? Czy ja jestem tym ciałem? I wtedy bez słów, bez analizy doświadczył prawdy, że nie jest ciałem, lecz czystą, nieśmiertelną świadomością. To nie była filozofia, to była bezpośrednia realizacja. Od tej chwili jego życie się zmieniło, porzucił zainteresowanie światem, szkołą, relacjami. Wszystko stało się bezużyteczne wobec obecności ja, która nie potrzebowała niczego poza sobą.
Zgoda na śmierć jako brama do prawdy. To, co powiedziałeś, że Ramana zgodził się na swoją śmierć, jest kluczem. Nie walczył, nie uciekał. Zgoda otworzyła drzwi do nieśmiertelności. Sofia uśmiecha się łagodnie, jakby opowiadała nie historię, lecz prawdę, którą sama, która sama ją wybrała. Wiesz, Mietku, mówi cicho, po tym jak Ramana Maharshi doświadczył śmierci ego, nie mógł już żyć jak dawniej. Nie było już ja, które chciałoby coś posiadać, zdobywać, planować, ale mimo to w jakiś cudowny sposób jego brat dał mu pięć rupii na opłacenie szkoły. Ramana wziął tylko trzy. Dwie zostawił z listem, w którym napisał: Wyruszam w poszukiwaniu ojca. Nie martwcie się, nie szukajcie mnie. To święta podróż. I tak z tymi trzema rupiami wyruszył pociągiem do Arunachali. Nie znał dokładnie drogi, nie miał mapy, nie miał planu, ale miał wezwanie, które nie potrzebowało logiki. Gdy dotarł do świątyni, kontynuuje Sofia, usiadł w podcieniach, w cieniu kolumn, gdzie światło nie docierało, ale obecność była wszędzie. Nie jadł, nie mówił, nie spał, siedział, jakby już nie był człowiekiem, lecz samą świadomością. Ludzie przechodzili obok, niektórzy go karmili, inni patrzyli z litością, ale on nie reagował, bo ten świat już go nie dotyczył. Nie był odrzucony, po prostu był przekroczony. Sofia milknie na chwilę, a potem dodaje. To nie była ucieczka, to była zgoda na to, że wszystko, co miało formę, może odejść, bo to, co prawdziwe, już się objawiło. Sofia mówi to z czułością, ale też z poruszeniem. Jej głos drży lekko, jakby opowiadała coś, co sama przeżyła w innym wcieleniu. Jej oczy błyszczą, a dłonie poruszają się delikatnie, jakby chciały objąć całą historię, którą właśnie wypowiedziała. Wiesz, Mietku, mówi, patrząc ci w oczy, z czasem ludzie zaczęli dostrzegać coś niezwykłego w tym chłopcu, który siedział w ciszy. Nie mówił, nie nauczał, ale jego obecność była jak światło, które nie potrzebuje słów. Jej palce unoszą się lekko, jakby wskazywała na niewidzialne promienie, a potem opadają spokojnie, jakby właśnie opisała oddech Boga.
Zaczęli siadać wokół niego, niektórzy tylko na chwilę, inni zostawali na zawsze, bo czuli, że ta cisza nie jest pustką. To była obecność, która mówiła: jesteś tym, czego szukasz. Sofia uśmiechnęła się łagodnie, a jej głowa lekko się pochyla, jakby oddawała hołd tej energii, która nie potrzebowała imienia. I tak zrodziła się wspólnota, nie z organizacji, nie z nauki, ale z rozpoznania. Jej ręka lekko dotyka twojej, nie jako gest, lecz jako potwierdzenie, że ty też to czujesz. Ashram Sri Ramana Maharshiego zaczął rosnąć. Najpierw była tylko jaskinia, potem skromna chata, a potem miejsce, do którego zaczęli przybywać Hindusi z całych Indii, bo legenda rozprzestrzeniała się lotem ptaka, nie przez słowa, lecz przez jaźnie, które już wiedziały. Sofia patrzy w dal, jakby widziała tych pielgrzymów z twarzami pełnymi łez, z sercami pełnymi ciszy. Sofia, Sofia mówi to z głębokim wzruszeniem, jej głos cichnie, a oczy wypełnia światło, jakby sama była świadkiem tej ciszy, którą, która przebudza duszę bez słów. Sri Ramana Maharshi nie wygłaszał nauk. Mówił delikatnie, poruszając głową, nie pisał traktatów, nie organizował wykładów. On po prostu siedział w ciszy, a pielgrzymi przybywali z daleka, by usiąść u jego stóp. Jej dłonie spoczywają na kolanach, jakby sama była jednym z nich, nie jako uczennica, lecz jako obecność, która rozpoznaje obecność. Gdy ktoś prosił go o naukę, kontynuuje, nie odpowiadał wykładem, zawsze zadawał pytanie: kim jesteś? To pytanie nie było filozoficzne, nie było psychologiczne, było jak lustro, które nie pokazuje twarzy, lecz duszę. I wtedy, mówi Sofia, a jej głos staje się niemal szeptem, w tej ciszy, w tej obecności, w tym spojrzeniu, które nie oceniało, lecz rozpoznawało, wielu ludzi przebudziło się, nie przez słowa, ale przez to, że byli przy nim. Sofia mówi to z czułością, jej głos łagodnie drży, a spojrzenie staje się głębokie, jakby opowiadała o duszy, która przybrała postać krowy, by być bliżej światła. Mietku zaczyna, to nie była zwykła krowa. To była Lakshmi, istota, która przyszła do Sri Ramany Maharshiego nie po pokarm, lecz po obecność. Jej dłonie poruszają się delikatnie, jakby głaskały niewidzialne czoło Lakshmi, a jej oczy błyszczą, gdy mówi dalej. Lakshmi, krowa, która znała ciszę.
Lakshmi przyszła do ashramu jako młoda krowa, ale od początku zachowywała się inaczej. Codziennie przychodziła do Bhagwana, kładła głowę na jego kolanach, a on mówił do niej: dlaczego płaczesz, matko? Jestem tutaj. Pewnego dnia, mówi Sofia, Lakshmi weszła do sali, położyła głowę na ramieniu Ramany i rozpłakała się, a on przez pół godziny ją pocieszał, głaskał, mówił do niej jak do dziecka. Samadhi w obecności mistrza. Lakshmi weszła w samadhi, mówi Sofia z zachwytem. Stała nieruchomo, łzy płynęły po jej policzkach, jej oddech ustał, a oczy były utkwione w Bhagwanie. On powiedział: Lakshmi jest w samadhi. To nie była metafora, to była prawdziwa obecność duszy, która rozpoznała siebie w ciszy mistrza. Ostatnie chwile i wyzwolenie. Gdy Lakshmi umiera, mówi Sofia, Sri Ramana przyszedł do niej, położył rękę na jej sercu, gładził jej twarz i powiedział: czy chcesz, żebym został? Nie bój się, matko, jesteś wolna. Lakshmi odeszła w spokoju, bez bólu, bez lęku, a Ramana powiedział, że otrzymała wina mukti, wyzwolenie z ciała. Sofia milknie, a potem dodaje: to nie była krowa, to była jaźń, która przyszła do mistrza, by się przebudzić. I przebudziła się nie przez słowa, lecz przez obecność. Ty i Sofia stoicie przez chwilę w milczeniu, patrząc w stronę jaskini, gdzie światło Sri Ramana Maharshiego pulsuje cicho, nie żegnając, lecz błogosławiąc waszą drogę. Wtedy pochylacie głowy, dłonie, dłonie splecione, serca spokojne. Nie ma słów, bo po takiej obecności milczenie jest najwyższym hołdem. Powolnym krokiem ruszacie przez las, ścieżka wije się między drzewami, a liście szepczą słowa, których nikt nie wypowiedział. Jesteście prawdą, którą rozpoznaliście. Sofia delikatnie podnosi wzrok i mówi jedno, jedno słowo. Wracamy, ale już nie tacy sami. Powrót do domu. Wasz dom nie ma ścian, nie ma adresu, to przestrzeń serca, w którym cisza góry zostaje na zawsze. Nie jesteście pielgrzymami, jesteście świadkami światła, które nie zna końca.